Wielki spór XXI wieku. Upadek czołowych światowych liderów progresywnych pozostawił po sobie próżnię władzy. Politycy tacy jak Justin Trudeau w Kanadzie, Emmanuel Macron we Francji, Olaf Scholz w Niemczech i inni w krajach takich jak Holandia i Anglia, czy w Hiszpanii z Pedro Sanchez w rządzie pogrążonym w korupcji i oczywiście debakl Partii Demokratycznej w Stanach Zjednoczonych wyznaczają nową erę polityczną i kulturową na Zachodzie. Tymczasem progresywizm wydaje się chwiać w obliczu odrodzenia ruchów konserwatywnych. W tym kontekście Donald Trump przewodzi temu przebudzeniu światowej prawicy po powrocie na scenę polityczną ze zwycięstwem, które wzbudziło ogromne oczekiwania. Z drugiej strony papież Franciszek, w momencie gdy globalna lewica jest w odwrocie, pozycjonuje się jako najbardziej wpływowy lider progresywizmu i ideologii woke. Nikt nie ma wątpliwości, że papież Franciszek przekształcił swój pontyfikat w platformę do promowania ideologii i ruchów lewicowych, stosując je w swojej pracy duszpasterskiej, aby zmienić Kościół w swoim modernistycznym zapale. Starcie między Trumpem a Franciszkiem zapowiada się na wielki spór ideologiczny, polityczny i duchowy naszych czasów. Rywalizacja już trwa. Ze strony Trumpa nominacja Briana Burcha, lidera konserwatywnej grupy politycznej Catholic Vote, na ambasadora przy Stolicy Apostolskiej. Jest to katolik głęboko pro-life i obrońca tradycyjnych wartości, co dla Watykanu jest wyraźnym ruchem strategicznym w celu wzmocnienia relacji z konserwatywnymi środowiskami katolicyzmu. Ze swojej strony papież Franciszek nie pozostaje w tyle. Jego niedawna nominacja kardynała Roberta McElroya na arcybiskupa Waszyngtonu, jednej z najważniejszych stolic Kościoła katolickiego w Stanach Zjednoczonych, a być może i na świecie, wysyła mocny sygnał. McElroy, znany ze swojego poparcia dla spraw LGBT, imigracji i ideologii progresywnych, choć oskarżany jest również o opóźnianie o rok wydalenia księdza z diecezji San Diego, który przyznał się do tego, co jego ofiara nazwała rytualnym wykorzystywaniem satanistycznym. McElroy jest również symbolem podejścia woke obecnego pontyfikatu. Ta nominacja, bardziej niż kościelna, jest polityczną deklaracją, która bezpośrednio kwestionuje wartości promowane przez Trumpa. Ta konfrontacja ma charakter nie tylko polityczny, ale także kulturowy i duchowy.
Donald Trump, choć nie jest katolikiem, jest otoczony przez doradców i ludzi głęboko wierzących, którzy promują obronę życia, chrześcijańskiej rodziny, walkę z ideologiami gender i agendą 2030. Z drugiej strony papież Franciszek zerwał z wieloma konserwatywnymi tradycjami Kościoła i przyjął postawę otwarcie inkluzywną i modernistyczną. W tej chwili jawi się nie tylko jako przywódca religijny, ale jako główny sztandar ideologii progresywnych w świecie przeżywającym głęboki kryzys kulturowy i moralny. Zderzenie tych dwóch wizji nie mogłoby być bardziej doniosłe. Z jednej strony modernistyczna teologia i agenda woke, na czele której stoi Franciszek, z drugiej konserwatywne odrodzenie, którego liderem jest Trump. Wynik tego starcia zdefiniuje kierunek Kościoła, polityki i społeczeństwa w XXI wieku. Wielkie pytanie brzmi, czy będzie to koniec ery ideologii progresywnych na świecie i modernistycznej teologii, na czele której stoi papież Franciszek w Watykanie? A może będzie to początek ostatecznego upadku konserwatywnego odrodzenia? 20 stycznia to początek tej bitwy. Scena jest gotowa na wielkie światowe koloseum, gdzie ideologie zmierzą się ze sobą jak nigdy dotąd. To nie tylko starcie, to wojna kulturowa, która wykracza poza granice i w pewien sposób decyduje o przyszłości nie tylko Kościoła, ale i naszej kultury. To był Dzwon Vendée. Zostawcie łapkę w górę i udostępnijcie, jeśli wam się podobało. Do zobaczenia, ukochani wojownicy w Panu, i niech Bóg was błogosławi.